Nowe lokacje na naszym serwerze to nie tylko miejsca, ale żywe światy pełne możliwości, wyzwań i niebezpieczeństw. Niezależnie od tego, czy preferujesz życie na granicy prawa, czy chcesz wspiąć się na sam szczyt społecznej drabiny, każda z tych lokalizacji oferuje niepowtarzalne doświadczenia, które wzbogacą Twój roleplay i sprawią, że każde wejście na serwer będzie nową, ekscytującą przygodą. Dodatkowo, aby jeszcze bardziej uatrakcyjnić rozgrywkę, postanowiliśmy zazielenić mapę, dodając gęste lasy, malownicze parki i dzikie tereny, które wprowadzają nowe możliwości eksploracji i interakcji z otoczeniem. Przygotuj się na nieznane dotąd przygody w sercu natury, gdzie tajemnice kryją się za każdym drzewem. Dołącz do nas i odkryj te wszystkie nowości na własnej skórze. Discord w opisie.
Każdy dzień to chwila pełna emocji. To czarne miasto, gdzie sny się spełniają.